To nie jest tak, że przemoc ekonomiczna następuje nagle. To jest pewien proces wciągania cię w jakieś relacje, które pomału, pomału uzależniają ciebie i twoje życie od środków partnera czy partnerki, tak? Czyli na przykład na początku związku partner mówi tobie: nie idź do pracy, ja się tobą zaopiekuję, wszystko będzie jak należy, ja mam pieniądze, ty się o nic nie martw, ty po prostu zostań w domu. To jest pierwszy sygnał dla ciebie. Oczywiście nie musi być, ale warto się zastanowić, jakie motywacje siedzą w głowie partnera i dlaczego. Dlatego warto o tym rozmawiać. Dlaczego chcesz, żebym była w domu? Czy nie chcesz, żebym się rozwijała? Czy nie chcesz, żebym dbała o swój rozwój osobisty? Czy nie chcesz tego czy tamtego? Dlaczego chcesz tak, a nie inaczej? Właśnie takie rozmowy powodują, że możesz już wybadać sytuację, czy rzeczywiście partner preferuje taki model i być może tobie to odpowiada, ale miej świadomość, w co wchodzisz, tak? Czyli, że może to się skończyć niestety przemocą ekonomiczną. Być może nawet nieświadomie partner to robi, bo jest wychowany w takim modelu rodziny i nie ma pojęcia o tym, że to jest właśnie przemoc ekonomiczna. Natomiast każda szczera rozmowa i właśnie ta komunikacja taka szczera, bardzo taka z serca, empatyczna i zarazem asertywna, powoduje, że możesz zapobiec pewnym zachowaniom i nawet partner może stwierdzić, okej, rzeczywiście, może to nie jest dobry pomysł, bo może będziesz się źle czuła w takiej relacji i docelowo ja również będę się z tym źle czuł. Więc to są takie pierwsze sygnały, które warto poruszyć, nie przymykać na to oczu i nie brać tego za dobrą kartę, że partner chce o mnie zadbać, się mną zaopiekować, bo niestety statystyki jasno mówią, że my kobiety, zostając w domu i preferując taki model, w którym to mężczyzna tylko zarabia, prędzej czy później dochodzimy do wniosku, że coś tu nie gra, że nie mamy na podpaski, że musimy się prosić o torebkę, że musimy się prosić o pieniądze na manikiurzystkę czy na fryzjerkę, że czasem musimy się prosić także o pieniądze na jedzenie, na przykład na dany dzień, bo partner ma akurat, jest obrażony, nie ma dobrego humoru i powie: wymyśl coś, tak, za jakieś tam pieniądze, które ci zostały z dnia wczorajszego. Więc taka perspektywa musi nam przyświecać przy ustalaniu tych wartości takich bazowych, i takich zasad, które panują w związku, więc dopóki sobie tego nie ustalicie, to prędzej czy później niestety może wyjść to, że żyjecie w przemocy komunikacyjnej. Jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż świadomy partner czy partnerka nie będzie cię do niczego zmuszał, nie będzie manipulował swoją przewagą finansową czy tym, że ma dostęp do środków. Świadomy partner, jeśli nawet chce, żebyś została w domu, czy został w domu i opiekował się dziećmi, no bo ja rozumiem, że są preferowane takie modele i dla mnie nie ma z tym żadnego kłopotu, ale powie: okej, ale masz tu kartę, masz tu PIN, ufam tobie, wydawaj pieniądze jak uważasz, dopóki nic się nie wydarzy albo po mojej stronie, albo po twojej, co by naruszyło te zaufanie, to możesz tak robić. Róbmy tak i badajmy siebie, czy wszystko idzie w dobrą stronę.